Witam, ja jestem mister Joker pięć cztery trzy jeden i teraz wam pokażę, jak zrobić fajną pułapkę, można powiedzieć, dla, gra, dla graczy. Na multiplayer bym nie radził, chyba że tam T N T zabija. <clears throat> Dobra, będzie nam potrzebne to, dwa staki tego i łopata. I jeszcze yy, dźwignia. <clears throat> I poczekajcie. No i tabliczka jedna. <clears throat> Nie, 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 nie ma. Mm, nie mogę. Tu jest. Dziękuję. E, Okej, no to tutaj może być takie miejsce. No i kopiemy. Zrobię małe, możecie większe. Kopiemy na dwa. Przepraszam, będzie nam jeszcze potrzebny dispenser. E, sorki, pomyliło mi się coś. O, i będzie nam jeszcze potrzebny jeden dirt. No może nie dwa staki, może tylko jeden wystarczy. Ta, jeden wystarczy. I teraz kryjemy to tak, żeby było niewidoczne. No i robimy tak, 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 tak. I tutaj piszemy. Naciśnij to Wylecą diaksy. Przepraszam, telefon mi dzwoni. Witam, już jestem. Ok, naciśnij, to wylecą diaksy. Jeśli ktoś nie wie, to diamenty. No i tutaj kład... Przepraszam. Coś mi się stało i Skype. Coś się... No nie wiem, co jest. Przepraszam, zrobię na chwilę. Już je, jestem. Mój, moi durnowaty koledzy się rozłączyli. Dobra, no i teraz wam to zaprezentuję. Idzie sobie koleś bez niczego, pomy... Idzie sobie koleś bez niczego. Bardzo chcemy diaksy. I widzicie, o kurde, będą za chwilę diaksy. O, naciska. Co to ma być, jakiś debilny dirt? O, what the fuck? What? No i to była prezentacja. Mam nadzieję, że wam to pomogło. Yy, nara. Zobaczymy się za jakiś czas. Proszę o suby, łapki w górę.